To stulecie jego urodzin i trzydziestolecie śmierci, ten rok Cortazara dwa tysiące czternasty, to jest znakomity moment, żeby go, żeby przywrócić mu należne miejsce, bo tak ja, po prostu jego zasług dla literatury hiszpańskojęzycznej, dla języka literackiego, no nie sposób nie, nie docenić. No, no, jego zasługi są po prostu przeogromne.
Jak nie, to nie. Niech go pan zabiera i przyniesie mi pieczarki z patelni.
Pieczarki z patelni.
A żebyś wiedział, pieczarki z patelni! Równiutko, jedna przy drugiej. Mnóstwo przepysznych pieczarek.
Zamienia mnie, mnie na pieczarki z patelni.
Wracając jeszcze na chwilę do Cortazara, no jakim był człowiekiem, jak go odbierałaś?
Cortázar do Polski przyjeżdżał, był nawet w Łodzi. Ja towarzyszyłam Cortazarowi podczas jego ostatniej chyba, nie przedostatniej podróży, wizyty w Polsce, ale bywał wielokrotnie, był postacią niezwykle popularną i taką, dziś by się powiedziało, celebrytą. Miał blisko dwa metry wzrostu, więc był bardzo widoczny gdziekolwiek się pojawił. Oczywiście towarzyszyły mu no, tłumy fotografów, dziennikarze, rozbijali się o wywiady. Był człowiekiem niezwykle bezpośrednim, serdecznym, otwartym i umiejącym słuchać. Po jego śmierci właśnie ten aspekt jego osobowości wszyscy bardzo podkreślali, że to był człowiek ogromnie serdeczny i bardzo czuły i wrażliwy na, na innych.
Proszę lody śmietankowo-czekoladowe dla pana sędziego.
Nie, panie sędzio, przecież pan dobrze wie, że pańskie zdrowie to sprawa delikatna, państwowej wagi.
Proszę odejść, natrętny człowieku.
Niech pan odejdzie, Wasiliju Aleksandrowiczu.
O, wysoki sądzie!
O, panie sędzio, niech pan nie je lodów! Niech pan nie przerywa diety!
Klimat Cortazara doskonale został oddany, bo tu z jednej strony chodziło właśnie o y, pokazanie absurdal, absurdu tych sytuacji, jak, do jakich tu dochodzi. Z drugiej strony właśnie chodziło żeby, o to, żeby to było lekkie, żeby to było śmieszne, ale żeby w pewnym momencie, i, że, i tutaj też było to widać, żeby pewien rodzaj zagrożenia tutaj się dało odczuć, tak, jak żeby trochę grozą powiało.
I takie coś. Zajada sobie marchewkę. I takie coś waży swoje nędzne odpadki, podczas gdy osiem ulic stąd stalowe ostrze spada na szyję jakiegoś chłopaka.
Jak ten nóż. Na tę maślaną bułkę. No tak. A kim był ten człowiek, co? Kim był Carlos Fleta? I dlaczego musieliście go zabić?
Franco!
A czemu to, to się nie odzywa? Czemu nie reaguje? Czy to w ogóle jest żywy człowiek? Ten przeżuwacz marchwi?
Tak, to jest żywy człowiek, ale ty chodź jeść. Nie ma z tym nic wspólnego.
To zupełnie inaczej ja jako tłumaczka odbierałam ten tekst, kiedy nad nim pracowałam i kiedy głosy postaci słyszałam w głowie, jak Joanna d'Arc niemalże. A co inne, inaczej się odbiera, jak się słyszy ze sceny. I wyra- powiem, że wyraźniej, znacznie wyraźniej. I na przykład tutaj mnie uderzyło to, co Cortázar też chyba chciał w tym zawrzeć, taką... U niego często się pojawiała taka, ta, ta, taki, taki, taki motyw ludzi zamkniętych, przypadkowych ludzi zamkniętych w jakimś, zamknie, właśnie w jakiejś przestrzeni, z której nie mogą wyjść i relacji między nimi.
Co ty mówisz? Przecież on wygląda jak więzień.
No.
Sam zobacz.
No dlaczego nie pozwalacie tamtemu panu wyjść?
Przepraszamy, któremu panu?
No, tamtemu.
No, tamtemu.
No właśnie.
Tamtemu. Sędziemu.
Tak, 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 panu sędziemu.
Pan sędzia może wyjść w każdej chwili, kiedy zechce.
Nie, nie, ale prze, przepraszam. Pan mu zabrania i tamci kelnerzy również.
Przepraszam, ja mu nie zabraniam i tamci kelnerzy także nie. Pan sędzia podchodzi do drzwi, widzi nas i zawraca. Pewnie ma swoje powody.
My, tak jak tutaj jesteśmy, dzisiaj rozpoczęliśmy światowe obchody z rocznic, rocznic kortazarowskich. Bardzo się tym cieszmy, czytajmy tego pisarza, czytajmy przekłady Marty Jordan. Dziękuję bardzo Państwu.